Hello, Mazzz z tej strony i witam was w kolejnym gameplayu z gry Team Fortress dwa, w którym to zagramy na kilku mapach. Zaczniemy od Frostcliff jako Pyro, potem przejdziemy na Krampusa jako Demoman, a konkretnie Demoknight, a na końcu chwilkę pogramy jako snajper na wiadukcie. I ci bardziej spostrzegawczy mogą zobaczyć, że ej, chwila, wszystkie te mapy są świąteczne, a mamy już prawie kwiecień. W sumie to mamy święta wielkanocne, lada moment. I takie, czy mi się coś nie pomyliło? I otóż nie, nic mi się nie pomyliło, po prostu nie miałem wcześniej okazji użyć tych fragmentów, które no, nie są może jakieś mega ciekawe, aczkolwiek jak widać tutaj zdarza mi się zdobywać parę fragów, więc stwierdziłem, że co mają się marnować i zrobimy z nich też taki krótki dzisiaj filmik, takim, bym powiedział, starym stylu, kiedy ja po prostu gadam do was na jakiś temat i wy posłuchacie, co mam do powiedzenia. A dzisiejszy temat, jakim bym chciał poruszyć, to jest takie bycie casualem, bym powiedział. Czym to jest tak naprawdę? W sensie można by zadać pytanie, czym to jest bycie casualem, bo wiecie, przez ostatnie kilka lat ta definicja grania casuala na T F-ie, no, miała dla mnie kilka różnych jakby odsłon, tak? Czyli, że jednego razu myślałem sobie, że granie w T F-a to jest takie siedzenie i nerdzenie przez kilka godzin non-stop i granie i nie czekanie, tylko kolejnej gry szukanie. A potem innego razu myślałem, że ej, w sumie to czasem zagrać kompetytywa też nie zaszkodzi, tak bardziej na, na serio, a, ale nadal w sumie na casualu, więc no człowiek się pocił i starał się nie wiadomo jak, żeby ten mecz wygrać. Czasem ze znajomymi, czasem cały serwer wręcz dominował i w sumie to było nic wielkiego dla mnie, ale czasy się zmieniają, ja się starzeję też jakby nie patrzeć i w dzisiejszych czasach moje pojęcie casuala jest zdziebko inne, czyli ja po prostu odpalam aktualnie grę, żeby dobrze miło i dobrze i miło spędzić w niej czas, bo jakby nie patrzeć, nie jest to dla mnie już takim głównym zajęciem, którym się zajmuję w międzyczasie, bo robię troszkę inne rzeczy, głównie pracuję jednak, to, to jest taka rzecz, która mi najwięcej czasu zabiera, także nie jestem w stanie już poświęcać na gry tyle, ile w czasie studiów, czy mogłem podczas chodzenia do szkoły, czy to do technikum, czy nawet gimnazjum. To były czasy, kiedy człowiek mógł naprawdę dużo spędzić czasu przy komputerze. No i głównie grać w gry.
A dzisiaj nie tylko nie ma człowiek czasu, ale też po prostu jestem zmęczony. I jest to coś, co sprawia, że jak wracam do domu po ośmiu godzinach pracy, to sobie myślę sobie, ty, bym coś zjadł, a nie na zasadzie bym coś pograł, tak? Kiedyś trochę priorytety miał człowiek inne i to było moje bycie casualem, tak? Że no spędzę sobie parę godzin w gierce, nagram filmik nawet i pokażę, jaki to nie jestem dobry. Bo moje takie poczucie, że muszę na filmiku pokazać skilla, muszę pokazać, że nie wiadomo jak dobrze gram, było bardzo podstawową rzeczą, którą zawsze chciałem wykazać. Nawet jeżeli do końca mi nie wychodziło, to czasem nawet, no może nie wiem, czy udawałem, że dobrze gram, ale teraz stwierdzam, że nie chcę nawet udawać. Po prostu moje bycie casualem w dzisiejszych czasach to będzie taki, widzicie, zwykły gameplay, gdzie jakieś parę fragów się zdobędzie, gdzie jakieś tam śmieszne akcje może czasem się zdarzą, to poprzez moją nową serię, którą prowadzę, czyli właśnie ten chaotyczny chaos casuala, to jest właśnie coś, co... To jest właśnie takie miejsce, gdzie będę zbierał właśnie takie różne śmieszne klipy, ale do takich klasycznych gameplayów, które się zresztą macie okazję oglądać, będą wszelakie momenty, jak na przykład ten dziwny backstab, który mi się zdarzył. No, nie umiem wytłumaczyć, co to było. Nie zmienia to faktu, że moja definicja casualu się zmieniła i aktualnie wbijam na grę, zagram jedną, dwie gry i już mam dość. W sensie, tak jak powiedziałem, człowiek się starzeje i już nie ma jakby tyle siły, energii. Pomimo, że nawet jeszcze trzydziestki nie mam, to jednak chciałbym spożytkować te resztki energii, które mi zostają po pracy na to coś troszkę innego. W związku z czym nie gram po prostu tyle w gry, aczkolwiek staram się, nadal mi one sprawiają frajdę, to, to nie zmienia się, na szczęście, ale troszkę inny rodzaj frajdy też to jest, w sensie, że na przykład nie robię teraz aż tak bardzo filmów, tak, na przymus, tak jak kiedyś mi się zdarzało. W tym sensie na przymus, że o, dobra, to tutaj będzie okazja, to muszę to nagrać, to teraz muszę potem z tego filmik zrobić w przeciągu, nie wiem, kilku dni, tygodnia, może maks miesiąca. Teraz nie daję sobie takich terminów, teraz to jest po prostu, no okej, mam jakiś materiał, spoko, może wykorzystam, może nie. Tak jak właśnie tutaj widzicie ten przykład, tak, gdzie mamy święta wielkanocne za plecami, a znaczy przed oczami, co ja gadam, a ja pokazuję <laughs> gameplaye ze świąt, także ta moja casualowe, to moje casualowe podejście teraz do tematu, no każe mi jakby nie przejmować się tym, tak? Także to, że oglądacie sobie mapę, gdzie śnieg leży, to zdajecie sobie chyba sprawę, że w polskich realiach śnieg w, w okolicy świąt wielkanocnych też nie jest niemożliwy, w związku z czym wesołego jajka, I guess? W sensie, jakby nie patrzeć, zaraz się święta zaczynają, więc będę mógł trochę odpocząć, będę mógł też w końcu nagrać dla was ten film, bo jakby nie patrzeć, robię to w momencie, kiedy już jestem na urlopie, tak? Czyli znowu zyskałem trochę czasu, więc teraz go wykorzystuję, żeby zrobić coś dla was, tak?
I zdecydowałem się zrobić właśnie taki krótki, prosty filmik w starym stylu, gdzie po prostu siedzę bez scenariusza i mówię do was na wybrany temat. Także casual dla mnie to jest granie też nie tylko w T F A, muszę zaznaczyć, bo dzisiejsze fragmenty będą tylko z T F A, bo taki będzie jakby przesłanie, tak jak powiedziałem, stary filmik w starym stylu, ale ja dużo też innych gier zaczynam ogrywać. Mm, tak jak ten Minecraft, w którym ostatnio graliśmy ze znajomymi przez miesiąc, jest dobrym przykładem, gdzie naprawdę dużo czasu mojego poświęciłem właśnie grając na serwerze, a nie na przykład w T F A, którego na przykład w marcu prawie w ogóle nie grałem i dlatego też nie mam żadnych nowych, ciekawych akcji, no bo po prostu nie miałem okazji go odpalić, a czy, czy nawet nie miałem wręcz chęci, bo po prostu, jak wiecie, ja chcę mieć chęci, żeby w coś grać, bo granie dla mnie ma być przyjemnością, ma być relaksem, ma być czymś, co sprawi, że będę mógł na chwilkę zapomnieć o, o tym, co jest za mną, w sensie o tej rzeczywistości i tak dalej. Także jest to fajny sposób też na spełnienie, na spełnienie czasu ze znajomymi i to są teraz moje rzeczy, które mi przysłaniają, w sensie to wszystko mi przysłania, próbując zagrać w, czy to w T F A, czy w Zomboida, czy w Minecrafta, czy w The Division. W związku z czym ja mam zamiar się teraz tego trzymać, a kto wie, może za parę lat moja definicja casuala znów się zmieni. Ale o tym zobaczymy, czy zdecyduję się kiedyś jeszcze zrobić jakiś filmik. Także dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym. Także wesołych świąt, trzymajcie się i cześć.